Mm, czyli tak.
Grolka. Um, tak. Um, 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 opowiem wam coś. <laughs> Zrobiłem kopalnię, wydobywałem trochę mm, w tej kopalni. I tak, nagrałem czwarty odcinek, ale głos się nie nagrał. Głos mikrofonu, oj, oj, oj. Głos mikrofonu się nie nagrał, a czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa głos. Mm, tak, nagrywa się głos. <clears throat> Okej. Bo wtedy głos się nie nagrywał i był tylko obraz, a samego obrazu nie chciałam wam dawać. I zresztą usunąłem już ten obraz. Okej. No i tak, co zrobiłem? Mm, w tamtym odcinku to tutaj tak trochę to wyrównałem, bo tutaj było dirtu, scho- y, płotków dookoła. Tylko nie wiem jeszcze, czy mam to wyrównać, tak? I to na jednym poziomie, czy ma być tak naturalnie. Jeszcze się nad tym zastanowię. Ale na razie jest naturalnie. Hmm. Nie, wiecie, ja to us- y, wyrównam, ale nie w czasie odcinku. Okej. No. Um, teraz pokażę wam kopalnię. A właśnie modów. Czekajcie. Hmm. Drzewo, drzewo, <clears throat> drzewo, drzewo, drzewo. Zobaczymy, czy mogę ściąć. Bo nie pamiętam, czy chyba force update'owałem. Mhm. Dobra, wracamy do norki. To znaczy, to nie będzie ogólnie taka jakaś norka, jakaś baza. To będzie kopalnia. W przyszłości. Słońce świeci. Hmm.
Cześć zombie. Okej. No to teraz wam pokażę kopalnię. Do poziomu trzynastego jest moim zdaniem najbardziej efektowna, bo możemy wszystko znaleźć. Yy, na moim serwerze z kolegą tak zrobiłem właśnie. Yy, tak zrobiliśmy. Zrobiliśmy i to jest tak efektowne. Mamy już parę diamentów. Ale nie gramy długo, więc tak nie za dużo kopałem. Ale wiecie co? Teraz jest chyba noc. Mhm. To znaczy nie chyba, tylko jest. Dlatego w tym odcinku <clears throat> może zrobię cięcie i przeczekam noc. Chyba tak. Mhm. Dobra. To w tym momencie <clears throat> robię cięcie. Do zobaczenia za chwilę. Okej, jestem po przerwie i wi- fapanie slajma słyszałem i y, właśnie cieszę się, że znalazłem slajma i włączyłem nagrywanie. Żeby nie było, że jakoś zcheatowałem. Tylko, że coś... Kurde. <laughs> Okej. Nie ma slime balli. Hm. No trudno. I wiecie co? Szybko tutaj schodki robiłem. I właśnie usłyszałem te fapanie. No i dokończymy szybko i zobaczymy, może już dzień jest. Zrobiłem cztery stagi schodków. Trochę przedłużę, ale trzy wystarczyły spokojnie. U. Ale schodki zawsze się przydadzą. Okej. A i wracam z kopalni.
Wracam z kopalni. Patrzę. Drzwi leżą rozwalone. Czyli pewnie to zombie na hardkorze może rozbić drzwi. Mm. Więc to, to źle. Tak to bardzo <clears throat> źle. Ale płotków mam nadzieję, że nie mogą rozbić, więc plusik. No. Ten odcinek to będzie taki krótszy odcinek, bo tylko pokazywałam wam, co zrobiłem. No, jeszcze troszeczkę tu możemy sobie powyrównywać. I tak dobiję do dziesięciu minut i myślę, że skończę. Mm, a w następnym odcinku myślę, że będziemy robić domek. Może tak. Plany na następny odcinek hmm, to takie, że uzbieram dużo drewna pomiędzy odcinkami i uzbieram dużo drewna i tutaj dokończę tą działkę. I będziemy robić domek. No i może trochę pokopię sobie w kopalni. No, pokopię sobie trochę. I no nie wiem, może zrobić też taki odcinek, że będziemy sobie <laughs> kopać w kopalni. Nie, ale to by musiał mieć tematy do gadania, bo tak to by było nudno. Chyba że nauczę się przyspieszać film yy, przez program Windows Movie Maker. Bo nie umiem. Jak wy umiecie, to yy, piszcie. Ten, kto dobrze mi poda, to zareklamuję je, jego w, w odcinku. Mm, no i dobra. I to tyle z mojej gadki. Jeszcze chwilę tu możemy wyrównywać.
Ładny świat mi się trafił. Może później jakoś pójdziemy szukać dżungli. Chociaż na tą serię to tak nie mam za bardzo wielu planów, bo <laughs> tak... Mm, ona nie będzie wieczna, bo wiem, że zginę w niej. Jak, że wiem, że jak w niej zginę, to seria się skończy. Ale cel tej serii, gdybym nie zginął, to no nie wiem, może takie podstawowe to jest chyba, że zabicie smoka będzie, ale nie wiem właśnie, bo to tak wszyscy prawie tak właśnie mm, kończą serię. Chcą zakończyć przynajmniej. Dlatego nie jestem pewien. Ale myślę, że, że takim czymś skończymy tą serię. Chyba że wymyślę coś innego, albo wy mi podsuniecie jakiś pomysł. Ale na razie wstępne takie coś to będzie właśnie, że zabijemy smoka w endzie. <laughs> Ja nawet mam plan, jak do endu. Jak do endu się wbić i w ogóle tak ogarnąć sobie jakiś bunkier sobie zrobić. No. Ale to jeszcze długa droga przed nami, zanim z... zabijemy smoka w endzie, albo chociaż udamy się do endu. No już tutaj ten róg wykończę i będziemy kończyć. Okej. Dzisiaj jest poniedziałek? Nie, dzisiaj wtorek. Dzisiaj wtorek, który mamy? trzeciego lipca. No to jeszcze dzisiaj powinienem wrzucić. Postaram się wrzucić dzisiaj ten odcinek. Chociaż no dzisiaj mamy już przygotowany parkour. Ale mogę wrzucić dwa. Bo hardcora nie było. Znaczy, była przerwa, bo wrzucałem parkury. I teraz wrzucę parkour. No i myślę, że jakoś to będzie. <laughs> Okej.
Czyli tak. No, jeszcze raz ogłoszenia parafialne. Hmm, czyli tak. No, czyli tak, czyli tak, czyli tak. Ten odcinek będzie nazywał się czyli tak. <laughs> Hmm, czyli tak. Na następny odcinek yy, wydobędę dużo, trochę sporo drewna. Pokopię w kopalni i dokończę działkę i będziemy budować domek. I może jeszcze planuję, mm, jaki ten domek będzie. I nie pamiętam, czy... Mm, nie pamiętam, czy wgrałem tego moda. Takie, takiego moda, bo... Mm, ale to powiem wam o nim dopiero w następnym odcinku. O, to będzie mod niespodzianka na następny odcinek. No i takim akcentem uderzenia w kurczaka kończymy odcinek. Cześć!